Marcin Bąk, witam Państwa w programie Wolne Głosy po południu. Witam także pierwszego z naszych gości, ksiądz prałat Roman Kneblewski. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, serdecznie witam Państwa.
Z księdzem prałatem porozmawiamy no, nie tyle o polityce, co chociaż właściwie wszystko jest polityką.
No, jakiś wymiar polityczny, Ewangelia i wszystko, prawda?
Tak, tak. Kwestie związane z Kościołem i wokół Kościoła, sprawa mm, skandali natury obyczajowej, która zawsze gdzieś towarzyszyła Kościołowi od samego początku. No już w samej, w, w listach Pawłowych, w dziejach apostolskich pojawiają się pewne problemy, z którymi y, ten pierwszy Kościół się borykał. No i w ostatnich czasach wiemy o tym dużo, dzięki gazetom, dzięki pewnej wrzawie podniesionej wokół tego tematu, ale także dzięki szczytowi, który się odbywał w Watykanie właśnie pod hasłem walki z nadużyciami seksualnymi w Kościele. Zobaczmy może krótki materiał dotyczący działalności takiego polskiego stowarzyszenia Nie Lękajcie się i no, odpowiedź na, na ten właśnie raport.
Oskarżony w dwa tysiące drugim roku o molestowanie kleryków i księży arcybiskup senior Juliusz Paetz, mimo wyraźnego zakazu Watykanu, w dalszym ciągu koncelebruje msze. Ostatnio dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku koncelebrował w katedrze mszę pogrzebową w intencji zmarłego księdza prałata Mariana Lewandowskiego. Wraz z arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, biskupami pomocniczymi Grzegorzem Balcerkiem i Damianem Brylem. Jednym z najbardziej aktywnych obrońców arcybiskupa Paetza był arcybiskup Marek Jędraszewski, obecnie metropolita krakowski, który uparcie ignorował delegacje kleryków, którzy przychodzili do niego z prośbami o pomoc. Organizował też akcję podpisywania listów poparcia dla Paetza.
Arcybiskup Marek Jędraszewski jako wiceprzewodniczący Konferencji Episkopatu Polski jest w pełni zaangażowany w tworzenie mechanizmów prewencji i obrony ofiar wykorzystywania seksualnego przez niektórych kapłanów w polskim Kościele. Jako metropolita krakowski szczególną wagę przykłada do skrupulatnego, rzetelnego i sprawiedliwego rozeznawania ewentualnych przypadków oskarżeń o wykorzystywanie seksualne przez kapłanów. Na stronie internetowej archidiecezji polecił w kilku najbardziej widocznych miejscach, również na stronie głównej, zamieścić wszelkie informacje na temat ochrony dzieci i młodzieży oraz kontakt do osób odpowiedzialnych w archidiecezji za pomoc ofiarom przemocy seksualnej, aby pomóc ewentualnym ofiarom i ich bliskim.
No i teraz jak o tych sprawach rozmawiać, nie wywołując zgorszenia, a zarazem nie chowając głowy w piasek? No bo jest to problem dla Kościoła na pewno.
No przede wszystkim na fundamencie prawdy wszystko musi być, musi, bo to inaczej nie ma sensu zupełnie. No jest, jest wokół tego, tej całej wrzawy afery są pewne nieporozumienia, raczej nie nieporozumienia, tylko, tylko świadome po prostu wywołanie takiego wrażenia. Na przykład ostatnio, no, ostatnimi czasy wielu ludziom ksiądz kojarzy się z pedofilem, co jest absolutnym nieporozumieniem.
Tak.
To jest totalna bzdura. Pedofilii, bo przez, pod pojęciem pedofilii rozumiemy krzywdzenie takich dzieci, prawda?
Nieletnich dzieci, tak.
Dzieci, no właśnie nawet nie nieletnich, tylko dzieci po prostu, prawda?
Tak.
Tak to się kojarzy. I też tam, no już tam kiedyś, kiedyś też miałem taki przypadek, yy, gdzieś tam jestem i a tam ktoś jakiś tam mówi, widzi mnie w sutannie i o, yy, trzeba będzie dzieci chować, tak?
Mhm.
<laughs> Ale skojarzenie zupełnie nietrafne, bezpodstawne. W innych grupach zawodowych jest o wiele, o wiele więcej przypadków pedofilii wykryto niż wśród księży.
Mhm.
No na przykład wśród nauczycieli kilkakrotnie więcej.
Tak.
Wśród, wśród wuefistów kilkadziesiąt razy więcej niż wśród księży. No ale nikt na widok, powiedzmy, nauczyciela yy, nie będzie krzyczał pedofil i, ba i bardzo dobrze, bo przecież większość nauczycieli yy, nie ma tego wcale na sumieniu, tak? To jest jakiś margines zawsze. Natomiast na widok księdza to się zdarza, prawda?
Mhm.
Więc to jest coś nie tak.
Może dlatego, że tutaj zderzenie między oczekiwaniami a właśnie takimi przypadkami, które się zdarzają, yy, grzechu, yy, no jest wyjątkowo bolesne, tak? Bo oczekujemy od Kościoła jako instytucji yy, prawdy i yy, drogi cnoty, od księży jako kapłanów głoszących prawdę i Ewangelię yy, też postępowania zgodnie z tą prawdą, więc nawet jeżeli te przypadki zdarzają się bardzo rzadko, to każdy z nich wywołuje yy, znacznie silniejszą reakcję niż yy, w tych innych grupach zawodowych.
Tak, no, tak, no nie powinno być ani jednego takiego przypadku.
Mhm.
To jest to w ogóle, że, że znajdzie się ksiądz, który skrzywdzi dziecko w ten sposób, to jest straszne po prostu, tak? Tego nie, absolutnie nie powinno być. Ale jest druga strona medalu, że te przypadki pojedyncze są sztucznie nagłaśniane bardzo mocno, no i są też przypadki fałszywych oskarżeń.
Mhm. Tak, to wiemy o tym. I w Irlandii e, była taka sytuacja mm, ostatnio dość e, mocno powielany na różnych e, w portalach społecznościowych przypadek księdza całkowicie niesłusznie oskarżonego przez człowieka już młodego, wtedy nie, nie, nie dziecko.
I to tak, tak, tak.
Okazało się, sąd po długim śledztwie oczyścił go całkowicie z zarzutów. No ale ten problem jednak istnieje, tak? Nawet jeżeli są to przypadki pojedyncze, jak ksiądz powiedział.
Tak, istnieje, istnieje bardziej inny problem.
Mhm.
Yy, mianowicie to już nie, nie pedofilii, a efebofilii.
Mhm.
To jest częstsze zjawisko, chociaż też i tak margines, prawda? No to jest yy, zdecydowana większość księży nie ma z tym nic wspólnego, tak? No ale, ale jest pewien problem, pewien margines takich, takiej właśnie efebofilii. Od, no, efebofilia to jest po prostu młodzieniec, tak?
Efeb to jest młodzieniec, tak.
No to czyli pociąg do dorastających młodzieńców, powiedzmy, czy, czy młodych mężczyzn, coś takiego, tak?
Mhm. Mhm.
No i tutaj to trzeba no jakoś tutaj przede, przede wszystkim oczyścić.
Ale tu jest właśnie pewien problem, bo mhm. na tym y, szczycie, który się odbywał w Watykanie, y, no tam byli i przedstawiciele y, Kościoła z całego świata, i psychologowie, i przedstawiciele właśnie tych skrzywdzonych y, osób.
Tak.
Y, Także z Polski przyjechała nawet pani posłanka była, udało jej się tam wręczyć jakieś dokumenty papieżowi. Y, Ale kiedy py- padały pytania na temat właśnie problemu, mówmy wprost, homoseksualizmu w Kościele wśród jakiejś części kleru, to i powiązania tych dwóch problemów, tak, że no, no jest kłopot, który dotyka części stanu duchownego, jest to, jest to grzech homoseksualny i że on bardzo często występuje jakby w połączeniu, tak, z krzywdzeniem dzieci również.
Tak. Tak. Mhm.
No to yy, nie było jakichś jednoznacznych tutaj odpowiedzi. Starano się, tak jak w tym w, rozmo- w rozmowach o cywilnych, nazwijmy, pro, przypadkach homoseksualizmu. Proszę Państwa, proszę absolutnie nie łączyć homoseksualizmu z pedofilią, kiedy no, też statystyki wskazują, że wśród homoseksualistów przy, przypadki no, tej, tego pociągu, tak, do, do dzieci są znacznie częstsze, statystycznie częstsze.
Mhm. Tak, oczywiście. Oczywiście. Ale tu jest, no jedna rzecz jest często, no, może nie postawiona na głowie, ale zaniedbana mocno, prawda?
Mhm.
Trzeba na etapie po prostu odkrywania jakiegoś powołania kapłańskiego, to trzeba uświadamiać, już o tym mówiłem zresztą niejednokrotnie, uświadamiać kandydatom już na kleryków, a potem jeszcze bacznie obserwować, czy to nie jest jakaś forma ucieczki, pójście do seminarium. Bo celibat to nie ma być ucieczka, to ma być wyrzeczenie. Ma być ofiara, dobrowolne wyrzeczenie. Jeżeli ktoś ma taki pociąg, powiedzmy, do, do własnej płci, że jego w ogóle kobiety nie interesują i niezdolny jest do założenia rodziny, to to absolutnie to jest, to jest oznaką braku powołania kapłańskiego. Bo Pan Bóg nie powołuje gdzieś tam w próżni, w powietrzu, tylko kon- kon- konkretnie. I to jest konkretny znak. Jeżeli ktoś nie jest zdolny do założenia własnej rodziny i świadomie się tego, tej rodziny nie wyrzeka, To znaczy, że nie jest powołany do kapłaństwa.
No i właśnie, niejako w kontrze do tego, co tak. ksiądz prałat tutaj mówi, yy, słyszymy głosy także niestety dopływające z yy, hierarchii, najwyższej hierarchii Kościoła, chociażby Kościoła niemieckiego, katolickiego, tu kardynał Marx, no trzeba rozważyć, że może jednak to zakazywanie osobom o takich skłonnościach wstępowania do stanu duchownego to nie jest dobre rozwiązanie, to też są ludzie. Słyszał ksiądz na pewno nieraz takie głosy.
Nikt nie, nikt nie przeczy, że są ludzie, prawda? Ale, ale nie są powołani do, do kapłaństwa.
To dlaczego im zabraniać wstępować, tak? To, no padają takie głosy.
No tak, a może, a może też, a może też i kobiety, prawda, jakieś tam y, wyświęcać jakieś biskupice, prawda, tam jakieś inne takie.
To jest niepokój. Mhm. Tak, tak, bo zaraz potem... Mhm. Tak.
No więc to jest, no nie no, to są, to są po prostu rzeczy sprzeczne z odwiecznym mhm. nauczaniem Kościoła i tu, i to trzeba sobie mocno powiedzieć, prawda, to kapłaństwo, kapłan jest ofiarnikiem i kapłaństwo powinno zawierać w sobie jakiś element wyrzeczenia.
Ale ileś tych przypadków no, w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat na pewno y, uda się zebrać, czy udało się już zebrać tym różnym stowarzyszeniom udokumentowanych i prawdziwych, niestety prawdziwych przypadków właśnie nadużyć, nadużyć w stosunku do, do dzieci, bo to jest chyba najbardziej y, bolesne, bo y, nadużycia, grzechy w stosunku do dorosłych też bolą, ale to jest nieco inna kategoria.
Tak.
I tu często nawet w tym materiale, na którym, który był wcześniej puszczany, słyszeliśmy o takich właśnie grzechach, ale skierowanych w przypa- no, przeciwko dorosłym ludziom. Natomiast takich najbardziej bolesnych grzechów skierowanych przeciw dzieciom, ileś tam przypadków prawdziwych w ciągu kilkudziesięciu lat uda się zebrać. Wiemy, że jest przygotowywany film, tym razem już nie fabularny, tak jak ten z zeszłego roku, tylko film dokumentalny, który no, będzie jakimś kolejnym etapem y, takiego procesu, który został przeprowadzony w Irlandii. Y, no, pewnego obrzydzania jednak y, ludziom Kościoła. Y, jak ksiądz sądzi, co powinni, jaką postawę powinni zachować wierni, y, ci dobrzy kapłani, którzy dobrze wypełniają swoją, y, swoją funkcję, no, wobec tej kampanii?
Robić swoje po prostu, tak? Robić swoje i, i na, na fundamencie modlitwy to musi wszystko być. Mhm. Nie zaniedbywać brewiarza, codzienny różaniec, jakaś kontemplacja, adoracja, tak? To, to, to jest, to daje nam siły. <clears throat> I no, a w ogóle od wiernych świeckich spodziewamy się pomocy modlitewnej też, prawda? Tu chodzi o to, żeby się jak najwięcej modlić, no i pamiętać o tym, że nawet jeżeli ten czy ów kapłan zawiedzie, Coś zgrzeszy, nawet jeżeli jest to grzech publiczny, <clears throat> to ewangeliczna norma jest jasna. Pan Jezus mówi w Ewangelii, oczywiście mówi o faryzeuszach uczonych w piśmie, no ale to się odnosi tutaj do nas, kapłanów, wtedy, kiedy właśnie z jakąś niewiernością mamy do czynienia. I Pan Jezus mówi tak: róbcie, co każą, a czynów ich nie naśladujcie, prawda?
Mhm.
A jest taka skłonność, tendencja yy, wśród ludzi, żeby odwrotnie właśnie, prawda? Yy, a, no ksiądz tak może, to ja tym bardziej, czyli czyny naśladuje, a nie robi tego, co kapłan z urzędu głosi, co kapłan głosi z ambony, a to powinien właśnie robić, prawda?
Tak. No ale często jest też postawa po prostu zgorszenia, czyli ktoś ufa kapłanowi, ktoś ufa tej nauce, którą od kapłana słyszy, później spotyka się z przeniewierzeniem tej, tej nauce, no i następuje zgorszenie. Mówi, no tak, no ale skoro ten człowiek <clears throat> mówi co innego, a czyni co innego, to znaczy, że to, co mówi, jest nieważne. Ja odwracam się od tego, co mówi.
Tak, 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 nie, nie. Nie, nie, to jest, <clears throat> to jest fałszywe rozumowanie. No, kapłan nie tylko głosi słowo, ale to, a to nie swoje słowo. Głosi słowo Boże, prawda? Więc tu, yy, więc jest tym przekaźnikiem i jest jednocześnie jednym ze słuchaczy też, tak? Jak ja mówię kazanie, to jestem jednym ze słuchaczy i biorę też to do siebie, do serca biorę to, to co mówię, czy, czy ściśle mówiąc to, co, to, co z pomocą Ducha Świętego Pan przeze mnie mówi, tak? Słucham tego również jako jeden ze słuchaczy. Mhm. Nie tylko kaznodzieją jestem, ale również i odbiorcą Słowa Bożego.
Lada moment rozpocznie się Wielki Post. To jest taki czas, żeby zastanowić się właśnie trochę głębiej nad tym, gdzie jesteśmy, dokąd zmierzamy. Także w kontekście właśnie tych spraw związanych z skandalami obyczajowymi, ze zgorszeniem, z którym się stykamy, to tu, to tam. Co by ksiądz radził naszym widzom na ten zbliżający się czas Wielkiego Postu?
No, rady są na, na, na czas Wielkiego Postu są zawsze te same. Wykorzystać, nie przespać, przygotować się już wcześniej. No, te, w tradycji katolickiej trwa przedpoście właśnie, prawda? Jest to no, ta jeszcze etap taki, powiedzmy, przedproże tego Wielkiego Postu.
No jeszcze będziemy się <clears throat> pączkami napychać.
Tak, ale przede wszystkim no, coś sobie postanowić.
Mhm.
Pomyśleć i podjąć. Czy to jakieś wyrzeczenie na ten Wielki Post, czy jakiś, czy jakiś trud, prawda? Ale coś, co będzie kosztowało nieco wysiłku. No i do tego e, modlitwa, oczywiście, jak zawsze. I, e, kochani, jeszcze raz apeluję, mniej się sami usprawiedliwiajmy, patrząc na, jakiś, jak na kapłana, który sieje zgorszenia, jeżeli rzeczywiście sieje, a nie jest, a nie jest to jakieś pomówienie, bo to jest różnie z tym, ale są tacy, którzy faktycznie sieją, tak? Więc mniej to komentować, mniej, a przede wszystkim się modlić za tego kapłana i za innych, za nas wszystkich, żeby nam, żeby nas wesprzeć, prawda, w tym i żebyśmy byli wierni. I nie ma się, nie ma się co gorszyć, bo jedna dwunasta, bym powiedział, takiego pierwotnego episkopatu, powołana przez, przez samego Pana Jezusa, tak, zdradziła.
Czyli apostołowie.
No jedna dwunasta to jest dużo.
Dużo, dużo.
No właśnie. I to Pan Jezus powołał, ale wolnej woli nie odebrał. Więc człowiek zawsze może, póki się cieszy wolnością, to zawsze może wybrać zło.
Tak. Na szczęście może wybrać również dobro.
Niestety.
Bardzo dziękuję, proszę księdza.
Dziękuję również.
Naszym gościem był ksiądz prałat Roman Kneblewski. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.